Ahoj przygodo. 18 marca 2023 roku. Kilka dni temu zainstalowałem wagę pod ul, tak zwaną wagę pasieczną. Nagrałem bardzo krótką relację. Za chwilę to przedstawię.
Ul chwilowo przestawiony, bo zamontowaliśmy wagę. I tak to wykombinowałem. To jest czujnik od tej wagi, solidny, aluminiowy. Tu jest dodatkowa belka wycięta, ładnie spasowana. Z powrotem. Jest tylko około pół centymetra wyżej od nóg, na których stał, czyli poziom się nie zmieni. I będziemy na bieżąco badać, czy pszczoły nam tyją. Ul stoi już na wadze i tak to wygląda z przodu. Waga w zasadzie niewidoczna. Widać tylko płytkę, na której leży elektronika. Gdy się schylimy, to można ją zauważyć. Na jesień zainstalowałem w ulu czujnik temperatury i wilgotności, ten na tym czarnym kabelku. To sobie wisiało całą zimę tutaj w ten sposób. Można było kontrolować, tak dla ciekawości, dla wiedzy. W tej chwili jest tam odwrotnie, położymy. 33,8, wilgotność 65. A tu jest nowy nabytek związany z tą wagą. Tam od strony tutaj wewnętrznej jest elektronika, jest dziureczka. Tutaj widać ją. W beleczce zrobiony otworek. A tak na razie, w zimie nie grzebać w ulu. I on mierzy częstotliwość drgań pszczół, temperaturę, wilgotność i wszystko do odczytu może być w smartfonie razem z odczytem wagi. Zobaczymy. To jest dla mnie eksperyment. Wagę już przerabiałem kiedyś inną, wagę dziesiętną z odważnikami, a to, gdzie można w każdej chwili odczytać w telefonie, wygodniejsze. Jak wspominałem, zobaczę, czy pszczoły tyją, czy głodują. Żartując oczywiście. To jest strona aplikacji od wagi.
Nie ma co tłumaczyć. Widać, można przeczytać. Dostęp z każdego miejsca na świecie. Oczywiście dostęp na bieżąco. To jest waga. Nie będę tłumaczył, widać. Tu jeszcze jest wykres bieżącego ciśnienia atmosferycznego. Taki dodatek. Częstotliwość bzyczenia, amplituda, stan baterii. Można sobie zmienić ul.
I to by było wszystko na dziś. Ciąg dalszy powinien nastąpić.